Good. Cześć, witajcie moi drodzy, ja nazywam się Artur Szafran i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzieliście przed chwilą, właśnie załadowałem na lawetę samochód, którego jeszcze na moim kanale nie widzieliście, którego jeszcze w ofercie nigdy nie było i którego myślę, że mm, szybko też nie będzie, jeśli ten egzemplarz się sprzeda, bo jest to auto naprawdę bardzo rzadkie, a jest nim Lancia Beta Montecarlo z siedemdziesiątego piątego roku, czyli jest to pierwsza seria tego samochodu w wersji Spider na dodatek, czyli mamy tutaj taki felddach zwijany, skórzany i wtedy mamy po prostu odsłonięty, odsłonięte niebo tak naprawdę i odsłonięty dach. Słuchajcie, auto ma przebiegu dziewiętnaście tysięcy kilometrów, tak na szybko Wam we wstępie powiem, a oczywiście później w filmie, kiedy już go dowiozę do domu, bo teraz jestem na parkingu węgierskim, ledwo po załadunku, tak żeby ochłonąć przed trasą do domu i pokazać Wam go na szybko, a potem jeśli oczywiście dojadę do domu, przejedziemy się nim wspólnie i pokażę Wam już, jak ten samochód wygląda tak dokładnie. Także zostańcie oczywiście proszę ze mną. No i mamy kolejny dzień, słuchajcie, ja już wylądowałem. Jak widzicie, autko jest mokre, musiałem je przemyć, bo wczoraj padał na powrocie deszcz, więc delikatnie się wybrudziło. No i spróbujemy się nim przejechać. Otworzymy sobie dach. Tylko muszę sobie przypomnieć, jak to się robiło.
Nie chcę niczego urwać, poczekajcie. Coś tutaj się właśnie przekręcało. Dobra, na szczęście mamy instrukcję obsługi. Co prawda po włosku, ale spróbujemy coś tutaj wyczytać, jak to wygląda z tym otwieraniem tego dachu. O, jest. Otwieranie dachu jeden. Zrobimy sobie tłumaczenie. Otwieranie szyberdachu. Opreć pokrętło, aby zwolnić sztywną część dachu. Podnieś go, a następnie odłącz przednią płytę. Od jej gniazda zwiń arkusz do środka, umieść go z powrotem w specjalnej tylnej obudowie, opuść, zamknij sztywną obudowę dachu. Naciśnij, aż usłyszysz kliknięcie. Okej, dobra, podnieśliśmy to. I teraz bierzemy sobie stąd, stąd sobie, moi drodzy, wysuwamy ten, tą szynkę. O, tak. Tak. Teraz poczekajcie, to się zwija. Zwijamy to. Teraz to, jak zwinęliśmy, to sobie kładziemy tutaj i przy, przymykamy sobie dach. Dobra. Teraz mamy Spidera z odsuniętym dachem. Coś a la cabrio. No i dobra. Zobaczymy, jak się z tym jeździ, czy w ogóle będzie się dało tak jechać. Czy będzie za duży szum. Dobra, więc słuchajcie, zabiorę was teraz na przejażdżkę tym samochodem, a właściwie zabierzemy was teraz na przejażdżkę tym samochodem. Musiałem wziąć Reginę, ponieważ kiedy na głowie miałem kamerę, to uderzałem nią po prostu o dach, a jeszcze jak był złożony, to było widać to, co było nad autem, więc nie byłoby słychać, co mówię. A myślę, że warto się e, przejechać tym samochodem wspólnie z wami, ponieważ są bardzo specyficzne wrażenia. Ja generalnie pierwszy raz e, mam do czynienia z tego typu samochodem, który można nazwać po prostu super samochodem, tak bym powiedział, jakiejś takiej może niższej klasy, bo na pewno nie jest to Ferrari ani Lamborghini, ale ma takie zacięcie bardzo sportowe. Ogólnie auto jest bardzo niskie, bo ma niecałe metr dwadzieścia wysokości. Silnik z tyłu, który mamy za plecami, bo oczywiście samochód jest dwuosobowy.
Więc to też daje takie specyficzne odczucie z jazdy. Jest na pewno głośno, ten silnik dosyć mocno tutaj z tyłu e, słychać i przede wszystkim to, co się rzuca w uszy, to jest charakterystyczny, charakterystyczny klank skrzyni biegów. Kiedy wrzucamy dany bieg, jest takie fajne e, uderzenie i to sprawia, że jeszcze bardziej ten samochód czujecie. Na pewno to, że jest ta szyba tak mocno pochylona e, pod takim dużym kątem, też daje właśnie takie odczucie typowo sportowej jazdy. No i ten aspekt, że siedzimy praktycznie na ziemi, bardzo nisko, też robi swoje. No generalnie auto ma, powiedzmy jak na tamte czasy, dosyć sporą moc, bo ma sto dwadzieścia koni mechanicznych i czuć, że chce jechać. No masa tutaj jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Bardzo fajnie prowadzi się w zakrętach, bo jest niskie i szerokie. E, także no jazda tym samochodem daje na pewno dużo, dużo fajnej e, frajdy. Jeśli chodzi już o samą produkcję tego modelu, to to jest siedemdziesiąty piąty rocznik, czyli auto z pierwszego roku produkcji i z tego, co widziałem na tabliczce, tam jest zero zero dwieście dwadzieścia sześć bodajże, taki wczesny, naprawdę wczesny egzemplarz. A generalnie tych samochodów to z pierwszej serii generalnie produkcyjnej, czyli przed liftingiem tego modelu. I właśnie z dachem typu Spider Targa, czyli tym skórzanym składanym, wyprodukowali zaledwie trzy tysiące sześćset sztuk, niecałe, także jest to naprawdę, e, można powiedzieć, bardzo rzadki samochód, no nie tylko w Polsce, ale i na świecie, także ciekawy zakup. Zaraz zatrzymam się na parkingu i pokażę go jeszcze z zewnątrz.
Ale super, mega mi się podoba.
I zobaczcie, jeszcze tak na szybko pokażemy Wam, jak ten samochód wygląda z zewnątrz. Ogólnie auto jest w bardzo dobrym stanie, naprawdę mega cieszy oko i wygląda pięknie. Natomiast oczywiście jest to rocznik siedemdziesiąty piąty, więc ma swoje mankamenty. Mam tutaj na myśli to, że niektóre elementy po prostu były już poprawiane, e, lakierniczo. Tutaj na pewno te lewe drzwi były malowane i widziałem, że ten, e, przedni prawy błotnik, on też był, e, lakierowany na pewno. Natomiast, no tak jak mówię, auto mega cieszy oko, ma piękną linię, jest mega niskie i wygląda, e, cudownie. Pokażę Wam jeszcze tutaj wnętrze, tak z zewnątrz, ponieważ jest też bardzo ciekawe. Tutaj z tego co czytałem, mm, w tej pierwszej serii właśnie wnętrze zazwyczaj było, e, łącznie z fotelami i całymi boczkami pokryte tym właśnie winylem, który tutaj widzimy na, e, desce rozdzielczej. On jest tutaj tak też pięknie położony, ponieważ pod spodem jest podbity taką, e, gąbką, więc to jest takie wszystko piękne, mięciutkie i miłe w dotyku. Natomiast tutaj w tej, e, że tak powiem, konfiguracji, zobaczcie, mamy materiałowe fotele, co było opcją z tego co wyczytałem. E, I również opcją było dodatkowe, e, prawe lusterko, ponieważ w tych latach, em, nie we wszystkich samochodach były te prawe lusterka. Jest to rocznik siedemdziesiąty piąty, więc możecie sobie porównywać, że w tym czasie produkowano u nas, e, małego Fiata. E, także troszeczkę to odbiega od tej Lancii. No i zobaczcie, mamy tutaj właśnie to lusterko prawe dodatkowe, które też było w opcji. Także słuchajcie, no nie dość, że wyprodukowali tych samochodów jakieś niecałe trzy tysiące sześćset sztuk właśnie z tym dachem Spider, e, no to jeszcze mamy tutaj tak ładnie, ciekawie skonfigurowany ten egzemplarz, także jest to niewątpliwie rarytas. No jaki plan na ten samochód? Przede wszystkim, e, ogarnąć go, wyczyścić, e, wyodkurzać. Zobaczymy, zaglądniemy jeszcze do silnika, czy jest coś do poprawienia. E, olej był niedawno zmieniany, więc, y, sądzę, że nawet nie ma sensu tego robić, tylko po prostu szukamy mu od razu nowego domu. Na pewno takim samochodem przejechać się, e, przy niedzieli to jest czysta, czysta przyjemność. Jeśli ktoś lubi motoryzację, e, to dla niego podwójna. Jeśli ktoś nie lubi, to z tym samochodem na pewno polubi. Dzięki za obejrzenie i widzimy się następnym razem. Hej!